Szczypiorniści Azotów Puławy w niedzielne popołudnie mieli okazję zaprezentować się w akcji przed własną publicznością. Ich rywalem był zespół Ceptera K P R Legionowo, drużyna, której dotychczas nie udało się jeszcze zdobyć punktów podczas ligowych zmagań w tym sezonie. Teoretycznie Pławianie byli więc faworytem tego spotkania. Mecz wcale nie należał do łatwych dla gospodarzy. Wprawdzie po sześciu minutach Pławianie po kilku dobrych akcjach odskoczyli na prowadzenie pięć do dwóch, jednak niedługo potem goście zdołali zmniejszyć przewagę. Przez większą część pierwszej połowy to puławscy piłkarze ręczni byli na prowadzeniu, jednak goście grali ambitnie i końcówka pierwszej części należała do nich. Po pierwszych trzydziestu minutach na tablicy wyników widniał rezultat remisowy osiemnaście do osiemnastu. W drugą część meczu lepiej weszli gracze Legionowa, którzy w pewnym momencie osiągnęli nawet czterobramkową przewagę. Wtedy gracze Azotów włączyli drugi bieg i zaczęli grać zdecydowanie skuteczniej od swoich rywali. W pewnym momencie Puławianie zawiązali serię aż pięciu bramek z rzędu. Ostatecznie to Puławianie zwyciężyli trzydzieści dziewięć do trzydziestu pięciu, aż jedenaście trafień w tym meczu zaliczył Łukasz Gogola. Kolejnym rywalem Azotów już w najbliższą środę o godzinie dwudziestej trzydzieści będzie zespół mistrza Polski Orlen Wisły Płock. Spotkanie zostanie rozegrane na wyjeździe.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej osiemnaście w Puławach kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od ósmej do siedemnastej, a w sobotę od ósmej do czternastej. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska osiemnaście, telefon osiemdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt sześć sześćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć. Plus Oil. Twoje auto jest w rękach profesjonalistów.